Proszę pani? Kalvin! Sidła! Szybko! No cześć, cześć. Nie, spoko, spoko, nie będę się zbliżał. Wszystko jest w najlepszym porządku. Wszystko jest super. Nie, nie! Wróć! O, jak wszystkie moje kontakty z kobietami. Może jej coś damy? Chciałabyś na przykład mięsko? Albo co? Może bez broni musimy być. Kurde, ona ucieka, no, boi się. Maleńka! Krótka piłka. Ja, ty... Wzgórze koło wioski kanibali. Suszone mięso. Kalvin będzie naszym kelnerem. Co ty na to? Skusisz się? Nie? Zdecydowanie nie. No daj podejść do siebie. On się ewidentnie boi, nie? Raczej nas donikąd nie prowadzi, tylko się boi. Ale no tak boi się, ale wraca. To chyba znaczy, że kocha. Cześć. Dobra, słuchaj. Widzę, że masz ochotę, ale trochę się boisz. Ja będę się zajmował swoimi rzeczami, z Kalvinem. Kalvin! Co to za opierdzielanie się? Babę mieliśmy łapać. A, tylko jedyna. Witam. Cześć. Wszystko w porządku? Kalvin, musimy dom wybudować. Wiemy, że tam jest wioska kanibali, ale ja jestem zmotywowany, żeby nadal mimo wszystko się tam budować. Jestem bardzo zmotywowany, żeby to zrobić, bo lubię wyzwania. Więc chodź, idziemy tam na górę. A, tutaj. A tam mają obóz te łapserdaki. A my będziemy tutaj mieszkać. Kalvin! Kalvin! Kalvin, no chodź! God damn it. Kalvin, tu! Tu musisz pracować. Chodź, chodź. No, słuchaj. Kalvin, jest sprawa. Oczyść wszystko w promieniu 10 metrów. Zrozumiał. No i to się rozumie, kurde. Polski system pracy. Ja patrzę, Kalvin pracuje. Kurde, no tego budowania trochę generalnie się boję, bo tak no nie ogarniam jeszcze, ale no powiedzmy tutaj gdzieś jest, nie? Tu wygląda w miarę płaski teren. Jakbyśmy tutaj to rzucili. I teraz co? Podstawowa podłoga. Okej, w ten sposób. Podstawowa ściana, drzwi. No ciekawe, ciekawe. Dach. O kurde, z dachem to już wiem, że będzie taki jazz. No bez kitu, nie? Nie ma w ogóle szkiców, nie? Wszystko jakby tak samemu majstrujesz. Zmień tryb. A, nie, jest, dobra. Mała chata z Bali. Platforma na drzewie. Platforma na drzewie 2. Ty, może domek na drzewie se pierdolniemy. Schronienie na drzewie. Dobra, takie. I tu. No. Idealne. Można? Można. Śmiesznie będzie... Ty, maleńka, co ty robisz? Ona mnie chyba podrywa, widzowie. Tak mi się wydaje. Słuchaj, maleńka, albo się bierzesz do roboty, albo nie wiem, co ty robisz. Powiem szczerze. No, bez kitu. Nie wiem jak ty, ale my tutaj pracujemy z tym, z Kelvinem.
A, okej, no to jest standardowy tryb. No to customowe budowanie, nie powiem, intryguje mnie, ale jednocześnie też przeraża. Zdaje się takie bardzo mozolne, karkołomne. Co się dzieje? O, Calvin się zmęczył. Dwie kłody tylko mogę. Kelvin, znaczy Calvin, czy jak ty tam ma? Kevin, czy ty się weźmiesz do roboty, czy rozumiem, że na wczasach jesteśmy, tak? Bajeczka, sielanka, trawka, widoki. No ale trochę tutaj pościnał, nie? Generalnie. Dobra, cyk, cyk. Calvin, słuchaj, wybuduj, ukończ konstrukcję. No i teraz ja se odpocznę i se popatrzę, jak ty pracujesz. O, zobacz. Ale po jednym? Tylko na tyle cię stać? Ja po dwie nosiłem. Wspaniale. Pomogę mu trochę. Przecież to ile to będzie trwało? Ja nie wiem, czy ja mam wszystko... O, i teraz musimy te połowiczne. Ciekawe, czy on to ogarnie. Testujemy AI. Proszę bardzo. Calvin się nie pierdoli, widać, że polski majster, nie? Wrzucił po prostu do schematu i nie ma znaczenia, jaki to kawałek drewna. Rozumiem, że muszę to postawić najlepiej. I teraz to przyciąć, tak? No tak, mogę to przyciąć. Czyli tak? Nie mam liny? Przecież miałem linę. A, to było tam, zanim zginąłem chyba. Fuck. Calvin, co my teraz zrobimy? Potrzebujemy liny. Ja to mogę teraz podnieść? Czy już to postawiłem, to to będzie tak stało? No tak będzie stało. No, iś. O! Jak Virginia przyjdzie, to se na tym usiądzie. Pasuje robota. Calvin, idziemy po linę. Chodź. Tam musimy iść tu i tu. O! Cześć, maleńka, cześć! Dziwnym trafem znów się spotykamy. Nie uciekaj. Hej, cześć! Kurde, no ona ma cztery nogi, to wiadomo, że jest szybsza ode mnie. Witam. Cześć, cześć. Nie no, naprawdę fantastyczni ludzie mieszkają. Ej, ty kurde! Fantastyczni ludzie tu mieszkają. Kurwa, jakbym, nie wiem. Jakbym streama iShow Speeda oglądał, nie? <gasps> Nową siekierę mamy. I namiot jaki elegancki. Kurde, pasuje robota. Tak o, i myk poradnik na YouTube'a. Jak zdobyć nową siekierę w The Forest? Współczesna siekiera. Kurde, tutaj w ogóle się przedmioty nie podświetlają i tak boję się, że bardzo dużo omijam, nie? Przespać się można, wszystko. Linę mamy? A, znalazłem, pisało. Ale i tak idziemy do tego. Ty, Calvin tutaj idzie. Czemu Calvin do mnie przyszedł? Calvin! O, łatwo. <laughs> Chłop jaki... <laughs> Doink, doink.
Doink, kurwa! No, jedno trzeba przyznać, chłop na pewno jest sztywny. <laughs> Ty, ale nie mogę <laughs> nie mogę z niego... Nadajnika nie mogę z niego podnieść, no nie! Nie! A ty co? Dumny z siebie? Ładnie żeś zrobił. O, tylko bosko. No nic, trudno. Kalvin, i tak mamy to, co chcieliśmy. Idziemy czytać. Jak wczytamy grę, myślicie, że będzie git? Żeby mi to fabuły nie zblokowało, że ja se dom wybuduję wszystko, a później się okaże, że mam zbugowany ten. To spróbujmy tak na szybko, bo tam zapisywałem, więc... Spokój! Nie ma takiego grania! Koniec imprezy! To osiemnastka. Ty, no chyba się surowce odnowiły, nie? W sensie, że mam dwa razy więcej. Papierowa tarcza znaleźliśmy. Bez kitu. Dla mnie bomba. Idź mi cyckami świecić gdzie indziej. Do widzenia. Musimy na górę wejść, żeby go odciąć w razie czego. Chociaż może już jest odcięty, zobaczymy. Pogromcy mitów, pogromcy błędów Sons of the Forest. A nie, wisi. Dobra, znam ten las jak własną kieszeń. Ta wyspa należy do mnie. Jeśli jakieś plemię kanibali się sprzeciwia z moją wolą, będzie usunięte. Ich kości posłużą za fundament mojego pałacu. O. What? Dobra, Kalvin, zawijamy. Musimy dokończyć budowę naszej bazy, zanim noc zapadnie. Latarki nie wziąłem? Gdzie była ta latarka? O, jest, rzeczywiście. To nie świeci coś. Zepsute, nie działa. A nie, świeci, ale bardzo słabo. Do dupy. O, Zygmunt, nie! Nie, Zygmunt! <laughs> Nie! Nie! Zygmunt, nie! Daj chociaż dom wybudować! Nam się spać chce. Wyczerpani jesteśmy od tego budowania. Kurde, Kalvin się zgubił chyba. A nie, idzie, idzie, idzie. Dobra, Kalvin idzie. Proszę bardzo. Jest lina. Jest lina. I to trzeba, zobaczcie, trzeba w odpowiedniej kolejności wrzucać. Nie możesz, że najpierw sobie tam te deski nawrzucasz albo coś w tym stylu, nie? Tylko zmęczony jestem. Nie wiem, czy zdążę. Znaczy mamy w sumie namiot, nie? Możemy w namiocie jeszcze spać, ewentualnie. Kurde, męczące to jest, nie powiem. Zanim Kalvin tutaj dojdzie, to ja już zdążę to wybudować. Leci! Drzewo wybudowane, bajeczka. Pięknie. Ale chyba idziemy spać. Tak mi się wydaje, że idziemy spać. Zmęczeni jesteśmy, ciężko pracowaliśmy. O, ognisko się jeszcze pali. Co jest? Mamy chyba nie gaszące się ognisko. Dobra, do spania. Ach, kolejny dzień. Kalvin zgubił się. Kalvin generalnie ma dodatkowy chromosom i czasami stwierdza, że będzie robił nic, co ma wspólnego z przetrwaniem. Ja nie wiem, czy on nie poszedł w ogóle do wioski kanibali, nie? To jest najlepsze. Że on na pałę po prostu poszedł do wioski kanibali. No tak wygląda, nie? W tamtym kierunku jest wioska kanibali. O, stoi tam, jak pała. Kalvin! Widzę cię! Jasne, obraź się jeszcze. Pewnie. Kurwa, z kim ja pracuję? Trzeba tutaj tak, drzewa. Chodź tu tym Kalvinem zasranym. Weź coś, podziałaj. Wybuduj, ukończ konstrukcję. Szybko.
No i pasuje. Wybudujemy domek, a później widzą... Nie, to drzewo! Kalvin, nie! Nie! Kalvin! Kalvin, stój! Nie wiem, kto jest głupszy, kurwa. Kalvin czy ja, że darłem się do głuchoniemego, nie? Że ma przestać. Jesteś dumny z siebie? Jesteś dumny z siebie? No i się cieszy, kurwa, jak szczerbaty na suchary. <laughs> Kurwa, no jedno trzeba mu przyznać, nie? Skończył budowlę. To nie można mu tego odmówić. Okej, jednak domek będzie na innym drzewie, a ty, Kalvin, będziesz tylko i wyłącznie pomagać z daleka. To drzewo i tak jest lepsze. Pasuje. Nie ma wczytywania gry! Łeb macie, jak wczytaj grę. Rodzice was powinni wczytać, kurwica. Kalvin zjebał, Kalvin będzie teraz budował, prawda, Kalvin? O kurwa. O się źle, kurwa, głupi i głupszy w lesie. Przetrwanie. Zdobądź kamienie, bale. Upuść tutaj. Jak on pójdzie centralnie do tego drzewa. No co za leń śmierdzący. Zamiast iść ściąć drzewo, to on idzie te, które już rozwalił, nie? Zbierać. Piękny człowiek, no, z tego Kalvina. Piękny człowiek. Sztuczna inteligencja nowej generacji, widzów. O, Zygmunt. Zygmunt, nawet ostrzegam cię. Nie jestem w humorze. Chcę tylko mieć schronienie, żeby gdzieś się schować, odpocząć i tak dalej. O, jakie ładne kościane krzesło. Jak mnie Kalvin kilka razy jeszcze tak zdenerwuje, to myślę, że takie sobie postawimy w naszym domku. Ty, a nie ma tego? Jakiejś taczki? Albo sanek takich do... Chyba nie ma. Zbudujemy to, widzowie. No na spokojnie, nie ma co się ten... Nie ma co się denerwować, wypadki się zdarzają, szczególnie kiedy BHP nie jest zachowane. Jak oceniasz AI? 10 na 10. Oho. Kalvin, wiesz co? Wiesz co? Chodź, Kalvin, chodź za mną. Nie, że coś tam pięknie tutaj ścinasz, ale chodź za mną, chodź, chodź. No, tutaj se pracuj. Z daleka od naszego domu. Kalvin, gdzie ty idziesz? 10 metrów ci powiedziałem. Nie zbliżaj się nawet do tego domu. Kalvin? Kalvin! Nie no, kurwa, pojebie mnie z nim. No, Kalvin się stara, nie może być złym na Kalvina, on się naprawdę stara. Kalvin się naprawdę stara. Kurde, ale jestem już zmęczony. Szybko się męczy postać. No, naprawdę, naprawdę szybko się postać męczy. O, a teraz z automatu przecina. Okej, spoko. Co robisz? Super, Kalvin. Dobrze, dobrze się spisałeś. Potrzebujemy jeszcze te drzewa wycięte, ok?
Tylko że tego wózka nie możemy zrobić, nie wiem, może później jakoś, albo może jest taki w świecie do znalezienia, jakaś taczka albo coś w tym stylu, nie? Tu wszystko połóweczki, tu są całe kłody, to je... Oho. Brudnodupce już się kręcą, już się zainteresowały. Może schematy jakieś będą, no, do znalezienia. No jak tylko tutaj jakieś schronienie będziemy mieli na noc, jakieś, wiecie, jakieś bazę, którą będziemy mogli nazywać domem, nawet jak będzie skromna, to pójdziemy na jakąś wyprawkę. Ja bym też taki płot zrobił wokół tego drzewa, nie? To drzewo się tak wygina, że ja mam pewne wątpliwości, czy domek na drzewie to jest dobry pomysł. Ale graficznie bardzo mi się podoba i też podoba mi się, że no wiadomo, że ja mam dosyć mocny komputer, nie? No znaczy bardzo mocny mam komputer. No ale miałem tylko jedno tam szarpnięcie w pewnym momencie FPS-ów, a tak chodzi bardzo płynniutko, bardzo. Kurwa, ile to drewna jest potrzebne, matko święta. Kalvin, tutaj jeszcze ten. Mhm, oczyść, 5 metrów. W jakich ustawieniach grasz? Najwyższych. Kurde, no, spory ten domek na drzewie. Nie mogę się doczekać, aż ktoś mi to rozdupi. Na przykład Kalvin. No co? Okejka, przecież tam drzewa są, Kalvin. Ono tu. No i siadł i no nie, no z tym Kalvinem, dobra, pozbieram to, co ściął na razie i później się będę martwił. Nie, no, Kalvin jest dobry agent. Dobry jest agent, trzeba mu przyznać. Odpocznij sobie, odpocznij, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Ja będę pracował, ty będziesz odpoczywał, nie? Ty, ale ta siekiera daje radę. No, wiele szybciej leci. O, widzicie? Kurde, jak dobrodziej znalazł? To jest życie. Niech odpocznie ten Kalvin, bo będzie niezadowolony, nie? Oj, Kalvin, Kalvin, jaką ładną polną ścieżkę tu w ogóle mamy. Kurde, do lasku, zobacz. Co jest, Kalvin, z tobą? Odpocząłeś? Tak? No dobra, zaraz się bierzemy do roboty. 15 jeszcze. Dobra, to już blisko. Nie, no idźcie stąd, proszę was. Ja nie chcę was atakować, bo jesteście na razie spoko. Ale będę bardzo wdzięczny, jeśli sobie stąd pójdziecie. No. Kalvin, wiem, że tam są mutanty, wiem. Czy kanibale, czy zwał jak zwał, brudnodupce. Dasz rozkaz dla Kalvina, aby budował. No! Danie Kalvinowi rozkazu, żeby budował, to świetny pomysł. Kurde, głodny się zaczynam robić, a nie wiem jak tam z żarciem. Jak zaraz czegoś nie upolujemy, to będzie ciężko, nie? A już bliziutko. Już naprawdę dużo mamy. O, teraz te połówki potrzebujemy. Dobra. Mam coś do żarcia? Mam batona. Zjem sobie batona. O, od razu lepiej. Nie no, wychillujcie, naprawdę, kurde, irytujecie mnie tutaj. Nie, nie podoba mi się, że oni się tutaj tak licznie zbierają. Naprawdę mi się nie podoba. Co, Kalvin, zrobiłeś? No wiem, że są kanibale, wiem. Kurde, już blisko, już blisko! Zara chałupa będzie gotowa. Kalvin, dzisiaj śpimy w naszym nowym domku. Będzie wspaniale. Jak oceniam grę? Bardzo dobrze. Podoba mi się, świetnie się bawię. Chociaż nic jeszcze nie zrobiłem. Kalvin, fajnie by było... Boję się wysyłać Kalvina, że on mi rozwali to drzewo, nie? To jest właśnie ten problem, że budujecie domek na drzewie, to liczcie się z tym, że Kalvin wam to drzewo zetnie po prostu, nie? Na którym jest domek. Zdobądź... Może patyki niech zbiera po prostu. Upuść tutaj, ta. Niech patyki zbiera, bo patyki będą nam potrzebne też.
Co Kalvina bijesz? Co to za imba? Tak nie będziemy się bawić. Nie no, żeby przed nocą zdążyć wybudować to, to będę zadowolony, nie? Będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. No już prawie mamy, prawie mamy. Że ciemno się robi. Dobra, 9 jeszcze. Oj, oj, naprawdę ciemno się robi. Naprawdę się ciemno robi. No nie wiem, gdzie jest Kalvin, to jest najgorsze. Kalvin dostał ciosa od kanibala i oszalał i uciekł w las. Jeszcze trzy kłody, trzy kłody, trzy kłody. Come on, damy radę. O, Kalvin idzie. Kurde, zu chłopak, zobacz, pod pachą patyki. Elegancko. Sklej tam japę, co się nadzierasz, babo? Jeszcze jedną, jeszcze, kurwa, nic nie widzę. O, cześć maleńka. Wszystko okej? Boisz się kanibali? A mnie już się nie boisz? Wezmę to za tak. Dobra, jeszcze jedna kłoda, jedna kłoda, jedna kłoda. Jak królowie będziemy spali. Jest! Kalvin! Zapraszam do domu. Fiu, fiu. Chuj, że nie mamy tu łóżka. <laughs> Zobacz, nawet możemy sobie okno tutaj wyciąć. Zmodernizować to trochę. Bajeczka. Jak tam, frajerzy? Na dole tam? Kalvin. O, idziemy stąd. Idziemy do namiotu. Ciekawe, czy jak teraz wybudowałem ten domek, czy to w jakikolwiek sposób podpowie Kalvinowi, żeby może nie tykać tego drzewa? O, jest nasz namiot.